Kobieta, bogini, ta, która wie, zrodzona, aby dawać życie. Kiedy jest szczęśliwa, uśmiecha się cały świat. Kiedy śpiewa, uzdrawia wszystko to, co wokół. Kiedy tańczy, budzi do życia swoją pierwotną moc, a powracając do niej, łączy się ze swoim centrum, niosąc miłość, bezwarunkową, piękną i głęboką. Jej serce może pomieścić i otulić wszystko to, co kocha, pomagając mężczyźnie połączyć się ze sobą. W czystej esencji kobiecości, przejawiającej się w pięknie, subtelności, wrażliwości, mądrości i głębokim zrozumieniu natury rzeczywistości. Połączona ze sobą może kreować najwspanialsze wizje świata, odnajdując w sobie połączenie z żywiołami natury. Ziemia. Matka plonów, opiekunka, bezpieczna przystań, żywicielka. Obdarzy cię owocami najsłodszymi, jeśli tylko na to pozwolisz. Woda, źródło życia, siła twórcza, nektar bogów, mądrość, czystość. Ogień, pasja, manifestacja, moc działania, namiętność, ciepło ogniska domowego. Wiatr, słowa, muzyka, szepty pokoleń niosą pytania i odpowiedzi. W połączeniu z naturą, w połączeniu ze sobą, w bliskości innych kobiet, siostrzanego wsparcia, zasilającego kręgu historii każdej z nas, łączącej się w jedno doświadczenie. W czułym dotyku, zrozumieniu, obecnym spojrzeniu. To jest przestrzeń, w której nasze serca biją dla siebie, bo w gruncie rzeczy możemy dzielić tyle podobnych odczuć. Każda emocja jest mile widziana w otwartości naszych serc. Przyjdź, obejmij, przytul, ukochaj, bo kiedy druga siostra kocha i wspiera, możesz lecieć tak wysoko. Możesz się wypłakać, wykrzyczeć, podzielić wszystkim, co leży ci na duszy, a także znaleźć spokój, mądrą ciszę i głęboki relaks. W czułym dotyku, zrozumieniu, obecnym spojrzeniu.